Witam wszystkich w kolejnym odcinku Paskudnych Rozgrywek. Słuchajcie, miałem ostatnio taki pomysł, bo dostałem kilka fajnych powtórek i już wyjaśniam, o co chodzi i skąd te pomysły, bowiem dwaj z naszych graczy z klanu PSQD od jakiegoś czasu są regularnymi zawodnikami Evil Panda Squad, czyli popularnej pandy, tej bardzo w sumie znanej polskiej drużyny eslowej. Są cały czas w klanie PSQD, ale grają Esla właśnie z Pandą. Tam, gdzie gra Multi między innymi, więc Multi jako kapitan drużyny jest ich liderem, przewodnikiem i w ogóle mentorem, a chłopaki Naskoczmi oraz RagingPotato grają właśnie Esla z nimi. No i pomyślałem sobie, że miałem fajne kilka powtórek od Naskocza, pokażę je, ale dzisiaj Raging po prostu zniszczył system, więc pokażę bardzo szybko, zanim ktoś mnie uprzedzi jego powtórkę. Zobaczcie, od razu pierwszy spot, zaraz będę mówił, czym jest ta bitwa, ale spójrzcie, jest pierwszy AMX-12T, schowanie się za górkę i zaczynamy paziowanie AMX-a. Pierwszy strzał, drugi strzał i tak można sobie odliczać. Trzeci strzał. AMX stara się uciekać, dostaje kolejne strzały, teraz trochę zawisł, kolejny strzał, jeszcze jest na trzy pestki, jeszcze na dwie. Udało się strzelić i jeszcze na jedną, zanim się schowa, tak jest. I już mamy dwa kille po stronie drużyny, jeden kill po stronie Raginga. Generalnie jest tak. Ruinberg w płomieniach wylosowało naszą 59-16 na samym dole tabeli jako czołg lekki. Teraz od razu jest Su-100 na celowniku, kolejne strzały, mimo że nie widać konturu, to to wszystko bardzo ładnie wchodzi. Zauważcie, kolejna bardzo ważna rzecz, strzał i delikatny ruch w przód, w tył, w przód, w tył, żeby nie było ewentualnego problemu z tym, że ktoś nas może trafić. Wylosowało Raginga na samym dole tabeli. I tak nie najgorzej, bo czołg lekki szóstego poziomu może być wylosowany aż na dziesiątki, wtedy by generalnie mógł bardzo niewiele zrobić, ale tutaj na ósemkach, więc można powiedzieć, że nawet, nawet nieźle. Tu się dziwię, czemu Raging nie strzelał, żeby może tam by się jakoś zgąskować udało dopiero po chwili, ale nieważne. Dobra mapka, statystyki zarówno przeciwników, jak i sojuszników, no niezbyt zachwycające. Po naszej stronie trzej gracze z WN8 powyżej 1000, po drugiej stronie tylko jeden, także lekki dramat, udało się dobić 129. Teraz ARL wyjechał, więc znowu kolejne strzały. Zauważcie to działko, no nie jest zbyt potężne, tutaj było 70 sztuk amunicji załadowane. Zwykły pocisk przeciwpancerny ma tylko 85 penetracji i 112 uszkodzenia, przepraszam, odwrotnie, uszkodzenia 85 i 112 penetracji, zaś goldowy ma 189 i tyle samo uszkodzeń, także już tutaj można trochę poszaleć z tą penetracją. Raging, jak sam napisał, stać go na strzelanie ze złota, domyślam się, że Przepraszam, <laughs> nie wiem, co ja mam z tym kichaniem.
Hey, wake up.
Nawet jeśli może strzelać pewnie ze srebra, bo pewnie ma go dużo, a domyślam się, że ma też niewiele mniej złota z Esla, więc może nawet te pestki premiowe kupuje za zwykłe szczere złotko. I tyle. Pokazuje się T34 na 1, siódmy tier i zobaczcie. Na razie nas tutaj udało się uniknąć strzału, 87 weszło i teraz będzie bicie po wieży, pierwszy ding.
Hey, wake up.
Teraz zobaczcie, kolejny strzał, bardzo ładnie, 95, on strzela po ziemi, więc teraz przymierzenie, kolejny strzał, teraz próba strzału chyba w bok, ale niestety nie wyszło. On wyjeżdża, więc kolejny strzał, niestety znowu nieudany tym razem, ale teraz on widać, że wziął sobie za cel jednak ubić to 59-16, które tak go gryzie pod te 8 kilka damage'u. Kolejny bardzo ładny strzał, Raging się chowa, nieudany, <laughs> zobaczcie, nie może sobie poradzić to T34, teraz w ogóle lufę chyba obróciło gdzieś w bok Raging, więc teraz wyjeżdża i od razu gąskuje i strzela cały czas. Dopiero teraz lufa się obróciła, podpalony chyba przez chwilę i jest dobicie, także szkoda, bo on się chyba zawiesił ten gracz przez chwilę, a potem kiedy się odwiesił, to od razu huknął za 284, także połowa życia po takim strzale od razu spadła. Zobaczcie, najniższy czołg, znaczy w sensie najniższy tierowo czołg, wydałoby się najsłabszy, a już ma 3 kile, tutaj pełne prawie T32, dużo przeciwników na kapie, więc trzeba uważać, tam jest jeszcze T32 drugi, jest IS, jest drugi IS, więc bogactwo tych czołgów ciężkich trudnych do spenetrowania, ale co to dla Raginga, który bije ze złota po wieży, wszystko elegancko, IS trzeci przyjmuje na klatę. Teraz dingował coś od boku, a bardzo ładnie za 82 przyjmuje już dwa strzały, teraz nieudane. Kolejna próba strzału, teraz w przednią płytę w ten dzióbek za 90 i trzeba się już salwować ucieczką. Zobaczcie, takie niby trzy niepozorne strzały, a mimo wszystko ten damage tam wchodzi po 90, po 85, więc sumarycznie to jest około, jak szybko liczę, no 250-260 punktów uszkodzeń. Teraz ten IS trzeci bardzo tak agresywnie wyjeżdża, żeby dobić. Raging elegancko unika przypadkiem strzału, niestety wpada na murek, ale bardzo ładnie obserwuje, czego ten wrak sojusznika chroni. Trzeba będzie skorygować postawę. Pięknie teraz fantastycznie przyjęty strzał na gąsienicę. To było po prostu kątowanie tyłem i ten IS zupełnie, znaczy zrobił dokładnie to chyba, co chciał Raging zrobić, czyli po prostu strzelił pod dużym skosem w czołg, więc tylko zerwał gąsienicę, Raging się bardzo szybko naprawia i ucieka. Gdyby ten strzał wszedł, no to już oczywiście nie było co zbierać, a tak walka ma dalszy ciąg. Teraz elegancko zobaczcie, pierwszy strzał w Isa, kolejny strzał oczywiście z obrażeniami i jak Tiger dobija tego Isa szóstego, także zrobiło się już 11 do 7. Trzeba uważać, ten Is trzeci wyjedzie czy nie. Kontrolowanie sytuacji, jest T32 jeszcze na dość dużym HP, Teraz ten IS trzeci buziaczkami się spotkał z naszym Jagdtigerem 8.8 premiowym, więc trzeba Jagdtigerowi pomóc. Uwaga, artyleria bije swoich, więc trzeba naprawdę też zwracać uwagę. 67 punktów uszkodzeń, 12 do 8, IS trzeci dobity, artyleria przeprasza za ubicie sojusznika. No jednak tutaj się troszkę ten nasz M44 nie popisał. 12 do 9 dobity T32 przez Luwę, a teraz jest elegancko wystawiony tyłem IS. Pierwszy strzał, drugi strzał i jeszcze próba, zanim się schowa. Tak jest, udana bardzo ładnie za 4, zanim on obrócił lufę i strzelił, to udało się go dobić. Także zrobiło się już 5 kili, 13 do 9 i ten najmniej, wydawać by się mogło, taki czołg, który mógł najmniej zrobić, robi w tej bitwie na pewno najwięcej, 2470 punktów uszkodzeń. Można jeszcze elegancko zajechać T32, który pojedynkuje się tam z siostrzanym czołgiem, właśnie go w tym momencie dobija, także 1413 punktów HP do zbicia. Charytatywny damage, pierwszy strzał, bardzo ładnie weszło. Drugi strzał, teraz on obraca lufę, zobaczyć, kto go tak kąsa, teraz trzeci strzał, ładnie schowany za wrakiem, za tą górką, zgąskowany, więc można sobie kolejny damage nastukiwać. Jest teraz 208, nie po stronie Raginga, 89, jeszcze zostało 6, 6, 6 HP. Teraz ten T32 ignoruje, 59, 16 dobija Jagdpanzera czwartego, kolejny damage i tak po prostu zobaczcie, łojenie po prostu, tak jak mówię, charytatywny ten damage oddawany, podpalony jeszcze i dobity pięknie. Zostało naszemu, to jest Tygrysowi 11 punktów zdrowia. Jeszcze gdzieś tam się poniewiera Super Pershing, który dzielnie broni artylerii, więc można jeszcze jak tego Isa się uda zaświecić i upolować, to zobaczcie, jeszcze 1100 HP do rozdania, także można z tej puli troszkę uszczknąć. Jest pocelowanie, stoi tyłem, także można w tył wieży po prostu taki kontrolny strzał w potylicę oddać. Pierwszy strzał, drugi bardzo ładny za 91 i kolejne strzały, po prostu łojenie. Ten po prostu przeciwnicy porozdawali damage, teraz magiczny jakiś ding chyba, albo obrażenia, albo tylko strzał krytyczny. Szykuje się siódmy kill i zobaczcie, jakie będzie zakończenie tej bitwy. I jest wyświecony. Jeszcze teraz spójrzcie na to, jeśli uda mi się zwolnić. Pocelowany strzał i jeszcze na zakończenie piękny, efektowny Amorak. Przechodzimy do podsumowania, bo uważam, że ono absolutnie Was zaskoczy. Powiem Wam szczerze, że ta powtórka jest, chyba się okazuje być dość gorąca, bo <laughs> miałem się wręcz dogadywać, bo nawet sam New Multi Show stwierdził, że chce ją skomentować, dlatego <laughs> trochę może robiąc mu wbrew, komentuję szybko i wrzucam. Jeśli się trafi, że on też tę powtórkę skomentuje, to będą dwie i będziecie mieli okazję porównać sobie, jak te bitwy wyglądały w wykonaniu, znaczy z komentarzem moim, z komentarzem jego. Specjalnie nie pokazuję tytułu tej bitwy, bowiem nie wiem, czy wszyscy wiecie, ale od przynajmniej wersji 9.0 dość popularne są mody, to jest składnik na przykład paczki OMC, czy chyba też Aslina, która pokazuje na zakończenie bitwy, jak tutaj jest ta plansza oczywiście końcowa, no to tam są te wyniki, ale to jak się potem kliknie w ten dymek po prawej stronie, to pod informacjami o bitwie pokazuje się również informacja o tym, ile ta bitwa przyniosła nam tak jakby jednostkowo punktów WN8. No i na przykład, no wiadomo, tam w okolice 2,5 tysiąca WN8, czy to się tyczy jednej gry, czy ogólnie takich globalnych statystyk danego gracza, to jest już poziom mniej więcej fioletu. Więc jak ktoś tak zrobi powtórkę tam powiedzmy na około te 2200, no to może sobie pomyśleć, że tę bitwę zagrał jako taki naprawdę porządny niebieski gracz. Jak na przykład zrobi powiedzmy na około 3000 WN8, to wtedy może mieć taki spostrzeżenie, że naprawdę zagrał ją jak taki rasowy, doświadczony czołgista, który wiedział, co robić, albo wykorzystał sytuację i zagrał ją super. Wszystkie wyniki powyżej no, świadczą już o tym, że osiągamy pewien taki pułap niedostępny dla większości graczy. Było, nie było, jednak średnia na serwerze europejskim jest około mniej więcej powiedzmy połowy, czyli pół na pół zwycięstw i tam te 1000, powiedzmy 200, 1300 WN8. Więc jak gra powiedzmy uskrobiemy sobie powiedzmy 5000, 6000, no to już jest o super. Więc teraz dam wam chwilę, pomyślcie sobie, ile taka bitwa. No tutaj widzicie odznakę mistrzowską as pancerny, tak, duży kaliber, zaznaczam, to był tier 6 na ósemkach, czołg lekki przeciwko ciężkim i średnim. Zrobił duży kaliber, specjalista, zwiadowca i czołgista snajper. I teraz pomyślcie sobie dam wam powiedzmy 10 sekund na to, zróbcie takie strzały, ile za taką bitwę RagingPotato dostał WN8. Czas, start. Stop. Teraz pomnóżcie sobie to, co wymyśliliście razy 2 i myślę, że wciąż będzie za mało. Otóż za tę bitwę Raging dostał 63 538, 530 WN8. Jak to zobaczyłem, to jest to po prostu coś absolutnie niesamowitego. Jest ogromna liczba uszkodzonych i przede wszystkim wyświeconych wrogów. Bardzo duża liczba damage'u, jak na taki tier, który przecież strzela po około 70, 80, maksymalnie 90 punktów uszkodzeń, a walczył z czołgami, które mają po około 1500 zdrowia. Czołgista snajper, czyli wchodziło praktycznie wszystko, bo musi w tym momencie zrobić minimum 85% celności, a oddał 58 strzałów, z czego 52 znalazły drogę do celu.
44 były to strzały z penetracją, 4019 punktów uszkodzeń, 2 przyjęte strzały tylko, 9 wyświeconych wrogów, 10 uszkodzonych wrogów i 7 wrogów zniszczonych. Przez to, że był to spot taki trochę nietypowy, bo spotował, ale sam ich tłukł, to zrobił tylko 612 punktów uszkodzeń po podświetleniu, co jest niesamowite, bo wydawać by się mogło, że przy takiej pokaźnej liczbie wyspotowanych czołgów to tutaj będzie ogromnie po prostu. A tu się na przykład okazuje, że tylko IS-3 szósty po jego spocie dostał 101 punktów uszkodzeń, IS-3 12, a ten dostał tylko 45, więc bardzo ciekawy spot, który nie przyniósł sojusznikom okazji do postrzelania. 1880 punktów doświadczenia na tablicę. Oczywiście poza wszelką skalą, bo najlepszy u nas miał <laughs> 2,5 raza mniej. Także naprawdę fantastycznie. I zobaczcie taką bitwę minus 162 400 srebra, bo tutaj Raging wali z pełnego golda, on nawet nie ładuje na tym czołgu zwykłej amunicji, jak pewnie zauważyliście. Wszystko to są pociski i amunicja złota, do tego naprawa pojazdu. I to wszystko dało razem minus 62 686 srebra na minusie, bo za tę walkę dostał tylko albo aż 101 tysięcy srebra. Także podsumowując, no naprawdę imponujący wynik tu i jeszcze bardziej imponujący tutaj, ale jak to sam napisał Raging, stać go, to strzela z golda i się nie przejmuje tym. Bitwę tę rozegrał dosłownie paręnaście minut temu i za taką bitwę 2820 punktów doświadczenia na tablicę z premką i jeszcze razy 2, także 5640. Strach myśleć, zobaczcie, gdybym teraz policzył taką bitwę 2820 razy 5, gdyby taka bitwa była, to jest 14 100 punktów doświadczenia by wpadło, także absolutnie niesamowicie, dokładnie 8 minut czystej po prostu zabawy i pokazu umiejętności świetnego gracza. Teraz widzicie, jak mniej więcej gracz eslowy wygląda na randomie. Mam nadzieję, że Wam się bitwa podobała i oczekujcie, bo już niedługo będę wrzucać powtórki gracza innego, o którym mówiłem, czyli Naskocz mi, i tam zrobię taką dłuższą powtórkę, bo to będą aż 3 bitwy na AMX-ie 50-100. Zobaczycie, co potrafi eslowy czołg w rękach eslowego gracza. Dzięki, do następnego. Cześć!